Kiedy Seneka, myśliciel z czasów rzymskich, został niesłusznie oskarżony o nielegalny związek z siostrzenicą cesarza, doświadczył konsekwencji wygnania na Korsykę. To wydarzenie pogrążyło jego matkę, Elwię, w głębokim smutku, która nie mogła zaakceptować rozstania z synem. W odpowiedzi Seneka komunikował się z nią za pośrednictwem listów, starając się złagodzić jej udrękę i przekazać pogląd, że jej wygnanie nie oznacza utraty jej wolności intelektualnej ani duchowej. W jednym z tych listów Seneka podkreśliła, że cierpienie Elwi było. Kierując się wypaczoną interpretacją prawdziwej konotacji wygnania, dla wielu wygnanie z Rzymu i zesłanie w odosobnione miejsce było uważane za rygorystyczną sankcję wypełnioną samotnością i wyzwaniami w odludnym i odległym zakątku. Seneka utrzymywał jednak, że ludzie często dają się zwieść zewnętrznym pozorom sytuacji. Stwierdził, że w rzeczywistości wygnanie nie było tak katastrofalne, jak wskazywało na to powszechne przekonanie, to była po prostu zmiana lokalizacji. Strach, który wielu kojarzy z wygnanie było raczej wytworem jego wyobraźni niż prawdą. Co więcej, pobyt na Korsyce dał Senece możliwość pisania, refleksji i nawiązywania relacji z nowymi ludźmi, kwestionując negatywne postrzeganie losu syna przez Elwię. Po pierwsze, rzeczywistość życia na Korsyce była znacznie bardziej pozytywna, niż wyobrażała sobie Elwie. Po drugie, pogląd, że wygnanie było niefortunną okolicznością, również nie był trafny. Chociaż przekonujące myśli nie zawsze stają się faktami, Seneka był świadomy tego rozróżnienia. Oprócz, często nasze pomysły są mylące, irracjonalne i bezpodstawne. Jednak przy wielu okazjach mieszamy myśli z prawdą, powodując zamieszanie, które może być szkodliwe nie tylko dla nas, ale także dla otaczających nas osób. Nasze myśli potrafią nakłonić nas do tworzenia fałszywych i przerażających narracji o rzeczywistości, pozbawionych konkretnych dowodów, lub mogą powodować niepokój, będąc nadmiernie krytycznym zarówno wobec siebie, jak i innych. Kiedy duże grupy ludzi przyjmują irracjonalne i nieprawidłowe poglądy, akceptują je. W rzeczywistości może to skutkować zbiorowymi emocjami wrogości i podziału, z poważnymi konsekwencjami. Należy podkreślić, że chociaż myśl jest często zakamuflowana jako prawda, nie jest ona niczym więcej niż ideą lub przekonaniem. Fakt, że a. Istnienie w czyimś umyśle nie oznacza automatycznie, że daną myśl jest prawdziwa. Czym więc tak naprawdę są myśli? Czy odzwierciedlają rzeczywistość świata zewnętrznego? Skąd jesteś? Wielu filozofów badało to pytanie, koncentrując się na zdolności myślenia. Godny uwagi przykład. Można go znaleźć u Badi, postaci historycznej o wielkim znaczeniu na polu religijnym i filozoficznym, w zrozumieniu efemerycznej natury myśli, które są przemijające i stale się zmieniają. Zamiast tego Immanuel Kant postrzegał myśli jako narzędzia, których umysł używa do przetwarzania i kategoryzowania otaczającego nas świata. Utrzymywał, że są to konstrukcje mentalne na temat świata zewnętrznego, oparte na naszych spostrzeżeniach zmysłowych i nie odzwierciedlają dokładnie rzeczywistości. Neuronaukowcy kognitywni opisują myśli jako Każda myśl, percepcja i pamięć, których doświadczamy, powstają w wyniku skomplikowanych sieci neuronowych w naszym mózgu, a pochodzą od milionów neuronów, które komunikują się za pomocą sygnałów elektrycznych i chemicznych według złożonych wzorców. Z naukowego punktu widzenia myśli są wynikiem aktywności mózgu. Nie zaprzecza to jednak poglądowi, że myśli nie są dokładną reprodukcją świata zewnętrznego, tak naprawdę są to konstrukcje często niedoskonałe i zniekształcone przez nas. Subiektywne doświadczenia mają fundamentalne znaczenie dla przetrwania człowieka, ale nie zawsze powinniśmy akceptować myśli od razu po ich pojawieniu się. Na przykład w buddyzmie idea stałego, niezmiennego ja jest postrzegana jako iluzja. W rezultacie jaźń jest uważana po prostu za koncepcję, sposób, w jaki umysł może próbować zrozumieć to, czego nie może w pełni zrozumieć. Myśli mogą być zwodnicze i czasami ukazywać się jako prawdy, nawet jeśli są całkowicie absurdalne. Istnieją różne sposoby. Pozwolenie, aby nasze myśli nas zwodziły, to temat zasługujący na dalszą analizę. Powszechną praktyką, która może wprowadzić nas w błąd, jest nadmierne uogólnianie. Mamy tendencję do ekstrapolacji z jednego lub większej liczby doświadczeń i stosowania tych wniosków do sytuacji, w których nie są one uzasadnione. Na przykład, jeśli ktoś zostanie zaatakowany przez psa, może nim zostać wierząc, że wszystkie psy są agresywne, ignorując rzeczywistość, w której zachowania psów są bardzo zróżnicowane. Tego typu uogólnienia stwarzają problemy, ponieważ pomimo opieranie się na widocznym fakcie generuje zniekształcony i niewiarygodny odbiór. Ta skłonność do nadmiernych uogólnień prowadzi do błędnego spojrzenia na świat. Innym przykładem są błędy poznawcze, które zniekształcają osądy i postrzeganie z powodu błędnych myśli. Stronniczość konserwatyzmu konfrontuje informacje podważające przekonania, ma tendencję do ich ignorowania lub minimalizowania, podkreślając trudność radzenia sobie z ludzką irracjonalnością i zawodnością naszych myśli. Szczególnie problematyczny schemat myślenia. Problematyczny sposób myślenia jest katastroficzny. Wiele osób ma subosobowość, która ma tendencję do wyolbrzymiania sytuacji, interpretowania wszystkiego przez pryzmat błędów poznawczych i nadmiernych uogólnień. Subosobowość ta ma skłonność do wyobrażania sobie gorszych scenariuszy, jak w przypadku mężczyzny, który podejrzewa niewierność swojej partnerki bez żadnych konkretnych dowodów, bazując wyłącznie na bezpodstawnych założeniach. Rezultatem jest intensywne i niepotrzebne cierpienie. Jak zauważył stoicki filozof Seneka, bardziej cierpimy w naszej wyobraźni niż w rzeczywistości. Czasami nasz umysł zapuszcza się dalej, konstruując kompletne iluzje i demonstrując swoją zdolność do przekonującego generowania fałszywych rzeczywistości, czego dowodem są sny. Ta zdolność umysłu do tworzenia iluzji podkreśla znaczenie kwestionowania i krytycznej analizy naszych myśli, odróżniania zniekształconego postrzegania od rzeczywistości. Ponadto istnieją substancje, które mogą wywoływać halucynacje, przez co niektórzy ludzie wierzą, że mają dostęp do innych wymiarów rzeczywistości.
W życiu codziennym czasami nasz umysł zapuszcza się dalej, tkając kompletne iluzje i demonstrując swoją zdolność do przekonującego konstruowania fałszywej rzeczywistości, co ilustrują sny. Ten talent umysłu do wywoływania iluzji podkreśla znaczenie krytycznego badania i oceniania naszych myśli, odróżniania zniekształconego postrzegania od rzeczywistości. Podobnie istnieją substancje, które mogą powodować halucynacje, przez co niektórzy ludzie wierzą, że badają różne wymiary rzeczywistości jako prawdziwe, jednak ludzie często są skłonni zaakceptować jako prawdziwe te myśli, które wzmacniają ich własne postrzeganie. Zjawisko to może prowadzić do powstawania grup o podobnych poglądach, tworząc komory pogłosowe, które wzmacniają i wzmacniają te zniekształcone przekonania. Zniekształcone myśli mogą być szkodliwe i wpływać na zdrowie psychiczne, zarówno indywidualnie, jak i zbiorowo. Z buddyjskiego punktu widzenia umysł poprzedza wszystko, podczas gdy stoicy utrzymują, że nasze myśli wpływają na nasze emocje. Na emocje na poziomie zbiorowym mogą wpływać dezinformacja i stronnicze oceny w mediach, które mogą podsycać nienawiść i strach, co może wywołać przemoc, a nawet akty morderstwa, o czym świadczy kilka przykładów historycznych. Z drugiej strony odrzucenie ustalonych informacji i wiedzy może być również niezwykle niebezpieczne. Na przykład utrzymywanie się w wierze w płaską ziemię pomimo powtarzających się dowodów naukowych, które temu zaprzeczają, ilustruje, jak można wzmocnić bezpodstawne przekonania. W izolowanych społecznościach tworzą się grupy, które tworzą komory echa, odrzucając informacje sprzeczne z ich przekonaniami. Chociaż ruchy te mogą nie wydawać się bezpośrednim zagrożeniem, historia dostarcza nam wielu przykładów, w których bezpodstawne przekonania doprowadziły do tragedii, takich jak procesy o czary i błędna wiara w broń masowego rażenia w Iraku. Co więcej, propaganda państwowa i opór wobec rozpoznawania i zmiany zachowań szkodliwych dla planety to przykłady tego, jak niebezpieczne może być błędne myślenie. Jednym ze sposobów błędnego myślenia jest skłonność do oceniania rzeczy w kategoriach dobra i zła. Oceny te są konstrukcjami umysłowymi i dlatego są subiektywne i zależą od indywidualnej percepcji. Sposób, w jaki cenimy świat, wykracza poza prostą dychotomię między dobrem i złem. Z biegiem czasu ludzkość wykształciła różnorodność ocen, od niesprawiedliwych, przez cudowne, po okropne. Jednak na te oceny duży wpływ ma nasza percepcja. Na przykład coś może. Jednym ze sposobów błędnego myślenia jest skłonność do oceniania rzeczy w kategoriach dobra i zła. Oceny te są konstrukcjami umysłowymi i dlatego są subiektywne i zależą od indywidualnej percepcji. Sposób, w jaki cenimy świat, wykracza poza prostą dychotomię między dobrem i złem. Z biegiem czasu ludzkość rozwinęła różnorodność oceny, które wahają się od niesprawiedliwych, przez wspaniałe, aż po okropne. Jednak na te oceny duży wpływ ma nasza percepcja. Na przykład coś może.
Uważaj się za wspaniałego, ale czy odzwierciedla to obiektywną prawdę? Osądy te wpływają na nasz stan psychiczny i motywują nas do poszukiwania i unikania pewnych rzeczy. Na przykład możemy chcieć posiadać drogi zegarek, jeśli uważamy go za wartościowy, lub uniknąć choroby, jeśli uważamy go za niepożądany. Jeśli nie dostaniemy zegarka, a zamiast tego zachorujemy, możemy doświadczyć poczucia nieszczęścia z powodu nieosiągnięcia naszego pragnienia i stawienia czoła temu, czego chcieliśmy uniknąć. Ale co tak naprawdę powoduje cierpienie emocjonalne? Okoliczności. Albo nasza ich interpretacja. Stoicki filozof Epiktet dostarcza nam wglądu. Ludzi nie dotyczą same wydarzenia, ale raczej ich sądy na ich temat. Na przykład śmierć nie jest z natury straszna. Gdyby tak było, Sokrates widziałby to w ten sposób. Problem polega na tym, że ludzie uważają, że śmierć jest straszna. Dlatego też, gdy spotykamy się z frustracją lub smutkiem, musimy przypisywać je nie innym, ale naszym własnym osądom. Epiktet rzuca nam wyzwanie, abyśmy przemyśleli nasze koncepcje, zwłaszcza dotyczące czegoś tak znaczącego jak śmierć, są powszechnie postrzegane negatywnie lub jako coś strasznego. Ale czy te sądy są naprawdę ważne? W końcu, czy śmierć nie jest wydarzeniem naturalnym, tak jak narodziny, nieodłącznym elementem ludzkiej egzystencji? Co więcej, nasze osądy mogą nas zwieść. Czy to, że uważamy coś za piękne, naprawdę czyni to pięknym? Uznając, że nasze myśli nie są tożsame z prawdą, często są od niej dalekie, możemy zacząć nie traktować ich tak poważnie. Zwykle nasze myśli są nie tylko nieprecyzyjne, ale w wielu przypadkach są także przesadą umysłu, który nie chce zaprzestać swojej nieustannej aktywności. Doceniam Twoją uwagę.